Witaj w trzeciej części poradnika. W poprzednim odcinku dowiedziałeś się podstaw etykiety i dobrych zasad panujących w grze. Tym razem chcemy zgłębić się bardziej w szczegóły. Jeżeli oglądałeś inne poradniki, na pewno wiesz, jak istotna jest komunikacja, zwłaszcza jeśli chodzi o użycie czatu głosowego. Oczywiście się z tym zgadzamy, ale jako że lepsze jest wrogiem dobrego, mamy kilka porad, jak uniknąć częstych błędów i usprawnić jakość komunikacji, lub jak to lubimy nazywać w składzie, calloutów. Możesz pomyśleć, że się czepiamy, ale niektóre zasady są wynikiem wieloletnich doświadczeń i dlatego chcemy uczulić społeczność na najistotniejsze z nich. Błąd numer jeden. Przed nami, od pleców. W pewnych sytuacjach, takich jak gdy pobliscy sojusznicy poruszają się w tym samym kierunku, jest to dopuszczalny callout, aczkolwiek wymaga świadomości tego, że faktycznie twój przód jest taki sam jak całej reszty. Dodatkowo nie należy stosować tych zwrotów nigdzie indziej jak na czacie lokalnym. Warto jednak dodać, że w ferworze walki rzadko kiedy wszyscy są zwróceni w tym samym kierunku i ciężko ustalić, czy czyjeś plecy lub przód znaczy to samo dla wszystkich. Błąd drugi. Za drzewem, za płotem. Jeżeli idziemy zalesionym terenem, za drzewem nie jest pomocną wskazówką położenia wroga. Podobnie jeśli walczymy w wiosce z wieloma domami otoczonymi płotkiem. Tyczy się to też każdego innego punktu odniesienia, którego nie jesteśmy w stanie jednoznacznie zidentyfikować w danym momencie. Błąd trzeci. Podawanie azymutu kompasu na czacie składowym. Podobnie jak wyżej, rzadko kiedy cała drużyna jest na tyle blisko siebie, by azymuty się pokrywały. O ile dla jednej osoby wróg może znajdować się na azymucie sześćdziesiąt, to przykładowo dla innej oddalonej pięćdziesiąt metrów dalej może to być azymut trzysta. Błąd czwarty. Na moim ciele. Zlokalizowanie twojego ciała jest co prawda możliwe, ale jest to metoda nieefektywna i zbyt czasochłonna na potrzeby chwili, gdzie czasem potrzeba ułamków sekund na reakcję. Wymaga to otwarcia mapy strategicznej, znalezienia odpowiedniej osoby na liście drużyny, a następnie zlokalizowanie mrugającej ikonki na mapie. Jedynym wyjątkiem tej reguły może być skład lider, jako że on posiada permanentny marker widoczny dla wszystkich w drużynie. Błąd numer pięć. Używanie szczegółowych koordynatów mapy.
H sześć jeden wrogie lodzi.
Podobnie jak z lokalizacją powalonego kolegi, callout typu wróg na H osiem cztery pięć pi razy drzwi technicznie jest możliwy do ustalenia, ale to niepraktyczne i czasochłonne.
Idę tam. No i
Podobnie wymaga otwarcia mapy, a następnie szukania pasującego koordynatu.
Jest także wiele innych błędów, które popełniają nowicjusze, jak na przykład błędna identyfikacja pojazdów, ale tutaj winę możemy zrzucić na brak doświadczenia. Jak więc robić to lepiej z korzyścią dla siebie i kolegów? Po pierwsze, zastanów się, czy sytuacja wymaga informowania o tym innych. Na przykład, jeśli się bronimy całą drużyną przed wrogim atakiem ze znanego wszystkim kierunku, nie ma potrzeby informowania o tym, że wrogowie stamtąd idą. Jeżeli natomiast nagle dostaliśmy kulkę podczas patrolowania okolicy w oczekiwaniu na wroga, wtedy jest to istotna informacja dla wszystkich. Po drugie, zastanów się, czy informacja jest potrzebna całej drużynie, czy tylko osobom w najbliższym otoczeniu. Dlatego staraj się używać czatu lokalnego, tam gdzie jest to możliwe. Po trzecie, używaj kierunków kardynalnych, a nie azymutu. O ile azymut jest dokładniejszy, to kierunki kardynalne są bardziej praktyczne do zidentyfikowania. Północny zachód bądź northwest jest dużo bardziej intuicyjny niż azymut trzysta, zarówno na czacie składowym, jak i lokalnym. Po czwarte, używaj punktów odniesienia. Co może nim być? Coś, co można szybko zidentyfikować na mapie i będzie oczywiste dla wszystkich członków oddziału. Mogą być to takie rzeczy jak ikona squad lidera, markery squad lidera, markery Bravo oraz Charlie, punkty odrodzenia, charakterystyczne budynki oraz flagi. Łącząc punkt odniesienia z kierunkiem kardynalnym, pozwala nam to na przekazywanie bardzo treściwych informacji za pomocą minimum słów, na przykład wróg west od S L A, B T R northeast od Hilltopa, wrogi hub south od move markera, podchodzą south od huba i tym podobne. Jak może zauważyłeś, podane przykłady są dosyć suche, krótkie, ale bardzo konkretne. Jest to istotne, zwłaszcza dlatego, że twój squad leader musi także zwracać uwagę na osobny czat komanderski i takie kwieciste wypowiedzi mogą bardziej przeszkadzać niż pomóc.
Ta B T R ka tak south, south west od tyłu nas objeżdża.
E, Wchodzą od północy, e, północnego wschodu.
Od east pewnie podjedzie.
Wysadzili chyba radio na E siedem.
Dodatkowym elementem, o którym warto wspomnieć, to funkcja tak zwanego Fire Team Leadera, w skrócie F T L. Często usłyszysz na początku gry S L A zadającego pytanie, kto chce F T L A lub kolegę z drużyny pytającego mogę F T L A? Fire Team Leader to funkcja wspomagająca i jednocześnie odciążająca squad leadera, która dostaje możliwość oznaczenia celów za pomocą markerów. Można to robić za pomocą menu radialnego pod klawiszem T. Można także markować wrogów na mapie strategicznej, korzystając z prawego przycisku myszy i wybierając odpowiednią ikonkę.
Mamy nadzieję, że to krótkie wprowadzenie dało Ci lepszy ogląd na efektywną komunikację w grze. Pamiętaj, praktyka czyni mistrza. A już w kolejnych odcinkach zgłębimy się bardziej w stronę mety oraz mechanik gry i zaczniemy omawiać szczegóły związane z trzema filarami składa, punktami odrodzenia, ticketami oraz logistyką. Do usłyszenia.